Nowy wariant koronawirusa jest agresywniejszy. Nowy wariant koronawirusa jest agresywniejszy niż poprzednie. Nowy wariant koronawirusa, łączący odmianę brytyjską i indyjską, wykryto w Wietnamie. Eksperci zwracają uwagę, że jest on agresywniejszy niż poprzednie warianty. Od początku epidemii w Wietnamie, który od marca 2020 rok stosunkowo dobrze radził sobie z zagrożeniami, odnotowano 6713 zakażenia koronawirusem i 47 zgonów z powodu COVID-19. Z tej liczby blisko 3600 infekcji zostało potwierdzonych od 30 kwietnia do 29 maja, zaznacza wietnamski portal informacyjny VnExpress. Zakażenia nowym, hybrydowym wariantem, który szerzy się szybciej, przenosi się w powietrzu i jest bardziej agresywny niż poprzednicy, odnotowano w 31 spośród 63 wietnamskich miast. W obliczu radykalnego wzrostu infekcji, jaki obserwuje się od końca kwietnia, władze przywróciły restrykcje poluzowane w marcu, gdy w kraju przez blisko 35 dni nie było żadnych nowych przypadków. Indyjska odmiana przeszła mutację. Sekwencjonowanie genetyczne wirusów, które wykryto u ostatnio diagnozowanych pacjentów, wykazało, że mamy do czynienia z groźną kombinacją wariantu brytyjskiego oraz indyjskiego, powiedział Nguyen Thanh Long. Mówiąc ściślej, mamy do czynienia z odmianą indyjską, która przeszła mutację pod wpływem wariantu brytyjskiego, dodał minister. Jak podaje w sobotę VnExpress, w Wietnamie wykryto dotąd 7 odmian koronawirusa: B.1.222, B.1.619, D614G, B.1.1.7 wariant brytyjski, B.1.351, A.23.1 oraz B.1.617.2 wariant indyjski. Cytowany przez portal szef resortu zdrowia Wietnamu zapowiedział, że pełna dokumentacja naukowa zostanie udostępniona środowisku wirusologicznemu na świecie w najbliższym okresie.